James Schofeller był oficerem Straży Leśnej w USA w stanie Utah. W kwietniu 2012 roku prowadził rutynowy patrol popularnego szlaku turystycznego w lesie. Był mniej więcej w połowie drogi, kiedy zauważył linkę rozciągniętą między dwoma drzewami przy wejściu do małego schronu. Postanowił podążać za linką i zauważył w powietrzu wielką kulę złożoną z kamieni i zaostrzonych patyków, która miała spaść po szarpnięciu za linkę. Po dalszych inspekcjach odkryto drugą pułapkę. Tym razem były to kołki wystające z ziemi, a przed nimi znajdowała się mocno naciągnięta linka, która spowodowałaby upadek tej osoby. Oczywiście na miejsce została wezwana policja, którą poinformowano o śmiertelnych pułapkach. Ci zaczęli przesłuchiwać okolicznych mieszkańców i turystów, którzy w ciągu kilku ostatnich dni odwiedzali to miejsce. Doprowadziło ich to do dwóch nastolatków, którzy przyznali się do ich zastawienia. Jednak argumentowali to, że pułapki były zastawione na zwierzęta, nie na ludzi. Mimo to policja w to nie uwierzyła, ponieważ pułapki były stworzone stricte pod zabicie człowieka oraz zostały umieszczone zbyt blisko popularnego szlaku turystycznego, na którym jest duży ruch, a w szczególności przy schronie, o którym wspomniałem wcześniej, który przyciąga ciekawskie dzieci lub niczego nie podejrzewających dorosłych. W 2017 roku Iwan, 30-letni mężczyzna z Rosji, zaginął podczas samotnej wędrówki po moskiewskiej dzielnicy Chałtura. Gdy nie wracał przez dość długi czas, jego rodzina zgłosiła jego zaginięcie na policję. Następnie rozpoczęto poszukiwania w okolicznych lasach, ale nie przyniosły one żadnych rezultatów i ostatecznie sprawa została zawieszona. Około 2 lata później, w 2019 roku, turysta, który zwiedzał ten sam obszar, zgłosił znalezienie ludzkich szczątków przykrytych liśćmi. Gdy szkielet poddano ekspertyzie, okazało się, że jest to zaginiony Iwan. A co sprawia, że odkrycie tego szkieletu jest aż tak niepokojące? Do szczątków i pobliskich drzew przyczepionych było wiele kajdanek, zamków i łańcuchów. Ostatecznie policja odkryła, że Iwan próbował być jak Houdini i starał uwolnić się bez żadnej pomocy, co skończyło się tragicznie. Jeden z jego przyjaciół stwierdził, że tego typu wyczyny kaskaderskie były czymś, co widział, jak Iwan robił. Dość często ćwiczył umiejętności przetrwania w ekstremalnych warunkach. Inni natomiast uważają, że Iwan został zamordowany, a miejsce zbrodni zostało po prostu ustawione po fakcie, aby wyglądało na tragiczny wypadek. Oficjalna przyczyna śmierci Iwana nie została ustalona.
W maju 2016 roku mężczyzna spacerował leśną ścieżką w hrabstwie Harlan w stanie Kentucky. W pewnym momencie zauważył coś na ziemi, poza wyznaczoną ścieżką. Podszedł bliżej i zauważył, że to kamera. Jest to wodoodporna zewnętrzna kamera, która jest aktywowana za pomocą ruchu. Większość z nich ma wbudowaną noktowizję i służą głównie do oglądania dzikich zwierząt. Są dość częstym widokiem w lesie. Mężczyzna nie zastanawiał się zbyt długo nad swoim odkryciem. Kamera nie miała karty pamięci ani baterii. Wyglądała na porzuconą. Zdecydował się zabrać ją ze sobą. Następnie przekazał ją znajomemu, który postanowił ją uruchomić, a ta eksplodowała. Urządzenie elektroniczne było uzbrojone w materiały wybuchowe, które zostały aktywowane od razu po włożeniu baterii. Eksplozja była na tyle silna, że oderwała kilka palców mężczyzny i spowodowała obrażenia w okolicach żołądka. Policja rozpoczęła dochodzenie i znalazła kolejną kamerę, która miała eksplodować. Ostatecznie funkcjonariusze znaleźli sprawcę i okazał się nim mężczyzna Mark Sowow. Funkcjonariusze uzyskali nakaz przeszukania jego domu i znaleźli tam sprzęt użyty do stworzenia materiałów wybuchowych wraz z notatką.
Zepsuta kamera dla zepsutej duszy.
Mężczyzna został zatrzymany, a policja nadal otrzymywała zgłoszenia o wybuchających kamerach. Policja była zmuszona zabrać mężczyznę do lasu, aby przedstawił im lokalizację pozostałych aktywnych urządzeń. Ale gdy Mark był w lesie wraz z funkcjonariuszem, postanowił się na niego rzucić i próbował mu odebrać broń. Traktował to jako ostatnią próbę ucieczki. W wyniku szarpaniny padły strzały i Mark został zamordowany. Do dnia dzisiejszego nie ujawniono, gdzie znajdują się pozostałe fotopułapki. W lipcu 1968 roku grupa kobiet siedziała przy stole w pobliżu wynajętego domu nad jeziorem w Lake Michigan. Grały razem w karty i dobrze się bawiły, kiedy dobrą zabawę przerwał im przytłaczający smród. Zapach rzekomo był tak mocny, że jedna z kobiet z trudem oddychała. To oczywiście zmusiło je do przerwania zabawy. Założyły, że najprawdopodobniej gdzieś w okolicy znajduje się martwe zwierzę. Postanowiły zaalarmować o tym dozorcę chatki, Chansey Bless. Chansey udał się do lasu, ale zamiast znaleźć martwego zwierzęcia, smród doprowadził go do innej chatki, którą również nadzorował, około pół kilometra dalej. Stanął przed frontowymi drzwiami i zorientował się, że coś jest nie tak. Zauważył dziury w oknach. Zajrzał do jednego z nich i zobaczył szczątki kobiety leżące na podłodze.
Za nią dostrzegł jeszcze kilka innych osób leżących w ten sam sposób. Przerażony Chanzy uciekł i wezwał policję. Ci przybyli na miejsce i odkryli w sumie 6 ciał. Była to cała rodzina Robinson. Nikt ich nie widział od tygodni, ale rodzina poinformowała innych, że planuje wyjazd za miasto, przez co nikt ich nie szukał. Policja ustaliła, że zostali zabici co najmniej miesiąc wcześniej, a śledztwo w sprawie tego, kto mógł to zrobić, było dość trudne. Na miejscu zdarzenia nie było zbyt wiele dowodów, a rodzina nie miała żadnych znanych wrogów. Najbardziej znanym podejrzanym był pracownik pana Robinsona, ale ten człowiek nigdy nie stanął przed sądem. Do dnia dzisiejszego wciąż nie wiadomo, kto jest odpowiedzialny za morderstwo rodziny Robinsonów. Matt Bell i jego współpracownik prowadzili prace wykopaliskowe w lesie Danville w Arkansas. Natknęli się na 15-kilogramową okrągłą kulę w ziemi. Matt myślał, że to stara kula z wojny domowej i postanowił zabrać ją ze sobą do domu. Rzecz była brudna, więc umył kulę wodą pod ciśnieniem. Podczas jej suszenia postanowił zrobić kilka zdjęć. Następnego dnia udał się do muzeum, aby zweryfikować autentyczność przedmiotu. Został on poinformowany, że wcale nie była to kula, a raczej aktywowana ciśnieniowo mina lądowa z czasów wojny secesyjnej, która nadal mogła eksplodować. Gdy mężczyzna wrócił do domu, poinformował o znalezisku policję, a pobliscy mieszkańcy zostali ewakuowani. Wezwano saperów, aby ci rozbroili materiał wybuchowy. Został on zabrany, a następnie zdetonowany. Przyznajcie sami, że Matt miał wiele szczęścia, że ta bomba nie wybuchła w jego domu. W 2016 roku pracownik drogowy przeprowadzał rutynową konserwację prawego pasa odcinka drogi międzystanowej 985, znajdującej się w Georgii. W pewnym momencie mężczyzna musiał skorzystać z toalety, więc poszedł do lasu. Kawałek dalej zauważył duży przedmiot na ziemi. Gdy się do niego zbliżył, zdał sobie sprawę, że to walizka. Postanowił ją rozpiąć, a w środku zobaczył ludzką czaszkę. Natychmiast pobiegł z powrotem na autostradę i powiedział o tym swojemu przełożonemu, który powiadomił policję. Kiedy przybyli, ten pokazał im walizkę. Odkryto pełny zestaw kości wraz z czaszką. Późniejsza analiza wykazała, że była to najprawdopodobniej kobieta w wieku 20 lub 30 lat w chwili śmierci. Zakłada się, że zmarła około 6 miesięcy przed odkryciem. A po kilku latach policja zidentyfikowała kobietę jako Jessica Mancini z Chattanooga z Tennessee. Jej zaginięcie zgłosiła matka jeszcze przed odkryciem walizki. Jednak jak zginęła lub kto jest za to odpowiedzialny, tego nie wiemy do dnia dzisiejszego.
W 1986 roku 19-letni Christopher Knight postanowił opuścić swój dom w Maine, aby zamieszkać w lesie, bez żadnego powodu. Od tego momentu zaczął on okradać okoliczne domy, jak i obozowiska z jedzenia. Podczas włamania zabierał również takie rzeczy jak odzież, sprzęt kempingowy, butle z gazem, baterie i inne rzeczy. Ludzie w okolicy szybko zostali powiadomieni o jego obecności. Niektórzy zaczęli nawet sami wystawiać zaopatrzenie dla chłopaka, aby ten nie włamywał się do ich domów. Christopher dokładał wszelkich starań, aby zacierać za sobą ślady. Na przykład nie rozpalał nigdy ognia, aby dym nie ujawnił jego aktualnego położenia. Nawet jak była zima, Christopher nadal nie rozpalał ognia. Zamiast tego wchodził do wielu śpiworów. Mijały lata, a kamery bezpieczeństwa montowane w domostwach stawały się coraz bardziej popularne. Dzięki czemu włamania Christophera w końcu zaczęły pojawiać się na nagraniach z kamer. Po 27 latach, po tym jak opuścił dom w Maine, nieświadomie uruchomił alarm podczas kradzieży jedzenia z obozu. Policja przybyła na miejsce, a Christopher wciąż tam był. Jego pierwszym kontaktem z człowiekiem od lat było jego aresztowanie. Policja w końcu znalazła i zatrzymała człowieka odpowiedzialnego za tysiące włamań w okolicy. Mężczyzna pokazał swoje miejsce zamieszkania, które było wypełnione skradzionymi przedmiotami. Został on skazany na 7 miesięcy pozbawienia wolności i 3 lata w zawieszeniu. Przyznajcie, że to dość niska kara. 26 kwietnia 2021 roku policja na Alasce otrzymuje niepokojący telefon. Osoba zgłosiła odnalezienie zamrażarki zakopaną do połowy w ziemi. Wewnątrz niej znaleziono ciało. Policja przybyła na miejsce i otworzyła zamrażarkę, aby potwierdzić zeznania dzwoniącego. Po kilku miesiącach funkcjonariusze podzielili się informacjami. Ciało należało do 67-letniego mężczyzny Michaela Tiff, który mieszkał w pobliżu. Policja nie była w stanie ustalić przyczyny śmierci. Nie wiadomo również, kiedy został on zabity. Prowadził samotne życie, a jakiekolwiek wzmianki o nim można było znaleźć do 2018 roku. Także przez te wszystkie lata mógł robić wszystko, albo być martwy. Ten, kto to zrobił, nie został znaleziony, a sama sprawa jest owiana jedną wielką tajemnicą.